Witaj, Reksiu. Polecam statystyki. Pokazują, czy robisz postępy w nauce matematyki. Potrę pomoc.
Oj, trzeba coś zrobić z tym wilkiem. Tak dalej być nie może. Kocie, kocie, przyjacielu!
Słucham, Reksiu.
Musimy uwolnić te biedne zwierzęta.
Musimy koniecznie.
Musimy uwolnić je i wyszukać im jakieś nowe, lepsze miejsce na ziemi. O, spróbuj dowiedzieć się, gdzie wilk przetrzymuje więźniów i pomyśl, gdzie możemy ich wysłać.
Zajmę się tym natychmiast, miau.
O, doskonale!
Uwolnij więźniów.
Reksiu, Reksiu, dobra wiadomość, wow. Dowiedziałem się właśnie, że zły wilk uwięził 4 kury w barłogu na północ stąd. Spotkamy się na miejscu. Psst! Wilk jest blisko, miau. Musisz przedostać się do jego siedziby, ale najpierw musisz zdobyć klucz. Spotkaj się z naszym szpiegiem. On coś wie. Czeka na ciebie w domku na zachód od 3 borowików. Miau.
Co dalej?
Wyczuwam Reksia.
To siedziba wilka. O, niestety nie mam klucza. O, przepraszam bardzo.
Nic nie wiem.
Mogą mi się przydać? O, przepraszam bardzo. To chyba nie do mnie. O, przepraszam bardzo. O co chodzi? Ja nic nie wiem. O, przepraszam bardzo. O co chodzi? Ja nic nie wiem. O, przepraszam bardzo.
Niech pomyślę. Nie, nic nie wiem.
O, ekstra czas. Doskonale. O, ta skrzynia jest pusta.
O, przepraszam bardzo.
Ja nic nie wiem. Kle, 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 kle. Wyczuwam Reksia.
Muszę bardziej uważać. O, przepraszam bardzo.
Psst! Wilk jest blisko, miau. Musisz przedostać się do jego siedziby, ale najpierw musisz zdobyć klucz. Spotkaj się z naszym szpiegiem. On coś wie. Czeka na ciebie w domku na zachód od trzech borowików. Miau.
O, przepraszam bardzo.
Psst! Wilk jest blisko, miau. Musisz przedostać się do jego siedziby, ale najpierw musisz zdobyć klucz.
Wróć na podwórko.
Spotkaj się z naszym szpiegiem. On coś wie. Coś tu jest nie tak.
O, przepraszam bardzo. O co chodzi? Ja nic nie wiem. O, ta skrzynia jest pusta. O, przepraszam bardzo.
Tracisz czas, kolego.
O, to siedziba wilka. O, niestety nie mam klucza. O, przepraszam bardzo.
Ale o co chodzi? Ja nic nie wiem.
O, przepraszam bardzo.
Uhu, ale o co chodzi? Ja nic nie wiem.
O, przepraszam bardzo. O co chodzi? Ja nic nie wiem. O, robi się późno. Chyba pora wracać.
Jak?
Nie najlepiej. O, ten wilk to trudny przeciwnik.
Idę zobaczyć, czy są jakieś nowe wieści.
Uwolnij.
Reksiu, Reksiu, dobra wiadomość! Wow. Jeden z naszych wysłanników odkrył, że zły wilk ukrywa 4 barany w swoim południowym barłogu. Miau. Spotkamy się na miejscu. Reksiu, ktoś na ciebie czeka 8 minus 6 pól na wschód stąd. Miau.
Co dalej? O, przepraszam bardzo.
Kle, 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 kle. Musisz odszukać polankę w lesie, na której jest mniej mrowisk niż kamieni. Kle, kle. Ktoś będzie tam na ciebie czekać.
O, bardzo dobrze. O, przepraszam bardzo. Ja nic nie wiem. O, przepraszam bardzo.
Uuu, klucz czeka na ciebie w domku odległym o 7 pól stąd. W domku tym wiszą 3 różne trofea myśliwskie. Uuu.
O, to bardzo ważna wskazówka. O, przepraszam bardzo.
Czy my się znamy?
O, przepraszam bardzo. Ja nic nie wiem. O, przepraszam bardzo. O, to chyba nie do mnie. O, muszę bardziej uważać.
O, przepraszam bardzo.
Oto klucz. Powodzenia!
O, to bardzo ważna wskazówka. No, raz kozie śmierć. O, wchodzę.
Nie tak szybko, drogi Reksiu. Chcesz uwolnić więźniów? Proszę bardzo, ale najpierw będziesz musiał rozwiązać te oto zadania.
Zaczynajmy już.
Dobra już, dobra. Czas, start! Za dużo.
Rząd zaliczony. Rząd zaliczony. Udało się. Rozwiązałem wszystkie twoje zadania, wilku.
Cóż mogę powiedzieć? Nie spodziewałem się tego po tobie, no, ale umowa to umowa. Znikajcie, niech moje oczy was tu nie widzą. Przynajmniej na razie. <laughs> A więc tu jesteście, moje ptaszki.
Zostaw nas w spokoju, nikczemniku, bo będziesz miał do czynienia ze mną.
Z tobą? <laughs> Brzydzę się przemocą. Brrr. Odpowiedz mi na następujące pytania, a pozwolę wam przejść bezpiecznie.
No, pytaj więc.
Oto pytanie. Jaką figurę geometryczną widzisz na rysunku? Ech, udało ci się. Następne pytanie. Ile trójkątów jest na rysunku? Ech, udało ci się. Następne pytanie. Co to za cyfra? Ech, udało ci się. Następne pytanie. Wskaż równanie, w którym x równa się 1. Ech, udało ci się.
Tfu, jeszcze się spotkamy! Jak?
Doskonale. Oby tak dalej.
Idę zobaczyć, czy są jakieś nowe wieści.
Uwolnij więźniów. Uwolnij więźniów. Wyślij zwierzęta w podróż. Wróć na podwórko.
Niedługo wrócę.
Witaj, Reksiu. Może chcesz, żebym nauczył cię podstaw dodawania i odejmowania? Jeśli tak, kliknij na ikonę trening, a następnie wybierz opcję Szkoła. Kontynuuj rozpoczętą grę.
No, jestem z powrotem. Na czym żeśmy...
Witaj.
O!